Panie burmistrzu, dzisiaj podsumowanie projektu polsko-czeskiego. Wiem, że pan burmistrz był również w Osówce. Proszę opowiedzieć o tym projekcie.
Tak, w ubiegłym tygodniu byłem w Osówce. Tam było otwarcie jednej części tego wspólnego polsko-czeskiego projektu, który się nazywa Tajemnice Militarnych Podziemi.
Mhm.
Jak Państwo wiedzą, Osówka koło Głuszycy to jest potężny obiekt podziemi, które zostały zbudowane siłami więźniów obozów koncentracyjnych, siłami robotników przymusowych w czasie II wojny światowej. No i dzisiaj te obiekty, podobnie jak nasza trasa turystyczna, są wykorzystywane na cele turystyczne, prawda? Głuszyca, bo to ona jest jakby właścicielem tych obiektów, Głuszyca zrobiła tam w tej chwili dodatkową atrakcję, udostępniła multimedialną taką trasę podziemną.
Z hologramami.
I właśnie, tak, z hologramami, więc mamy tam, proszę Państwa, aktorów, którzy odtwarzają pewne sceny związane czy to z samym powstawaniem tych sztolni, czy nawet z ich likwidacją, kiedy Niemcy się wycofywali.
Mhm.
Mamy świadectwa w postaci narzędzi, sprzętów, prawda, i przedmiotów, które były w tamtym czasie używane do pracy.
I Osówka, i my jesteśmy w tym samym projekcie.
I Osówka, i my jesteśmy w tym samym projekcie, podobnie jak trzy inne gminy, tym razem po stronie czeskiej. To jest Trutnov, to są Rokytnice w Górach Orlickich i jeszcze jest twierdza Stachelberg. Także, proszę Państwa, jest to wspólny projekt z programu Interreg Czechy-Polska, dofinansowany właśnie przez ten program i my w ramach tego projektu robiliśmy kilka zadań, więc robiliśmy ulicę Parkową, która teraz, jak Państwo już zauważyli, zupełnie zmieniła wygląd. Robiliśmy oba parkingi pod potrzeby Arado, ten górny przy targu i ten, proszę Państwa, dolny przy Staszica, czyli górny przy Lubawskiej, dolny przy Staszica. Do tego, proszę Państwa, łącznik między tymi dwiema ulicami, to też jest w ramach tego przedsięwzięcia, a także adaptacja lokalu naprzeciwko Arado, w budynku naprzeciwko Arado, lokal ten ma służyć jako Centrum Informacji Turystycznej, tak? Jeszcze on jest już przygotowany, ale jeszcze nie całkiem zaadaptowany na potrzeby centrum. To wszystko Proszę Państwa, było w ramach tego zadania. No i dzisiaj właśnie odbyło się uroczyste otwarcie, przekazanie tej naszej części prac, tej naszej części projektu. Więc mieliśmy gości z Czech, z Głuszycy i z Euroregionu Glacensis, który jakby nadzoruje administracyjnie przebieg prac nad tym projektem i po prostu rozlicza ten projekt i pomaga nam go rozliczać z funduszem Interreg Czechy Polska.
Czy burmistrz dzisiaj przekaże radnym jakąś informację w sprawach różnych, o których chciałby powiedzieć?
Tak. Przekażę dwie istotne informacje. Oprócz tego, że opowiem, co robiłem w czasie między sesjami, to dwie istotne informacje już chciałbym tutaj w tym momencie przekazać. Jedna dotyczy tej sytuacji, z którą zwracali się do nas na poprzedniej sesji mieszkańcy głównie osiedla Tkaczy. Chodzi o przejście dla pieszych bezpośrednio o schody do marketu Bricomarché. Więc jestem po rozmowie z właścicielem marketu, który zapewnił mnie, że on absolutnie nie jest przeciwny tym schodom, nie jest przeciwny, będzie chciał doprowadzić do ich powstania. Uważa, że doszło do nieporozumienia na etapie projektowania i po prostu ktoś zapomniał o tych schodach. Ale dzisiaj sytuacja wygląda w ten sposób, że on jako właściciel sklepu, który jest w pewnym konsorcjum, musi się zwrócić do swojej centrali w Poznaniu. Stamtąd, proszę Państwa, idzie, jeśli będzie zgoda, a sądzę, że będzie, no bo to jest przecież wszystko dla ludzi, więc stamtąd ta zgoda pójdzie niestety aż do Francji i tam nastąpi ostateczna decyzja pod tytułem budujemy. Ja sądzę, że taka właśnie będzie decyzja, bo jeżeli sam właściciel sklepu mówi, że z niepokojem obserwuje ludzi, czy przechodzących przez barierki, czy obchodzących dookoła z zakupami, to jest dla niego po prostu też niefajne. Mówi, że to tak nie powinno się traktować klientów. Zdaje sobie z tego sprawę i będzie starał się te schody, proszę Państwa, ulokować, odblokować to przejście tak, żeby ten skrót po prostu powstał, ale żeby powstał jako bezpieczny. Jako bezpieczny.
Druga sprawa.
Druga sprawa to jest rzecz dotycząca rodziny, która z trójką niepełnosprawnych dzieci mieszka w Antonówce. No, to jest sprawa jednostkowa, ale tutaj poruszana na poprzedniej sesji, więc tam byłem, oglądałem, bo obiecałem, że pojadę i zobaczę to i będziemy starali się pomóc tej rodzinie, ale jedyny wniosek, jaki się nasuwa z tej wizyty lokalnej, Z tej wizji na miejscu jest taki, że najlepiej by było ją stamtąd wyprowadzić. Wyprowadzić, znaleźć inny lokal. No i nad tym musimy popracować, bo to nie jest łatwe znaleźć lokal na parterze dla takiej rodziny właśnie z trójką niepełnosprawnych dzieci.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.